Inside of me.
Jeden na Dominik, ty oznacza Dominik.
Like, all I want is like a big fat sausage.
Powiedziałem to trafiłem.
Na tym trollowanie Logana się nie zakończyło, bo ponoć Dylan nawet wydał kilkaset dolców, żeby zdobyć oryginalną czaszkę Logana z tej całej afery, jak nagrał martwe ciało w japońskim lesie. I wczoraj dostaliśmy całkiem ciekawą informację, bo Dylan napisał: Nina złożyła na mnie ogromny pozew, między innymi wnioskuje o karę więzienia. Nie dojdzie do walki, jak trafię za kratki. I tak nie przestanę systemu, chodźcie i mnie weźcie. Logan jest martwy. Później dopisał, że nie może dużo mówić o tym pozwie, bo jest to sprawa federalna, ale jebać tę dziwkę. I dalej kontynuował wrzucanie memów na jej temat. Udostępnił nawet zdjęcie potencjalnego prawnika Niny, więc absolutnie zero skruchy. Chłop wchodzi w tę sprawę all in. Okazuje się, że może dosyć mocno prawnie za to oberwać. Nina udostępniła informację TMZ w sprawie pozwu i dowiadujemy się tam, że chłop wrzucił na jej temat jakieś 250 pozwów i ona czuje się przez niego upokorzona, zestresowana, jej reputacja na tym poważnie ucierpiała. W sensie wiadomo, beka, niedługo mają walkę, więc chce jakoś zrobić wokół tego marketing, ale rzeczywiście typ już podchodzi pod nękanie i prześladowanie tej Niny i nawet ludzie pod jego
Ja podbiorę Slimę.
Nie dostał?
tweetem zwrócili na to uwagę, że kurwa gościu, za dużo tego wrzucasz. W pozwie jest też zawarty wątek o nagim zdjęciu, które wrzucił Dylan i miało ono zostać zrobione 10 lat temu podczas jakiejś romantycznej relacji. A Dylan to jeszcze repostował, żeby zdobyć jeszcze więcej wyświetleń. Jak chodzi o to słynne wideo, że potrzebuje w sobie szybko czyjejś ogromnej kiełbasy, to w pozwie napisała, że filmik jest sprzed 6 lat i został wykradziony z jej telefonu, bo był zakopany głęboko w snapchatowym archiwum. I zasugerowała, że Dylan albo zhakował jej konto, albo dostał ten filmik od osoby, która się tam włamała. Za każde pojedyncze naruszenie Nina chce od Dylana 150 tysięcy dolarów. Potencjalnie mogłaby się z tego uzbierać całkiem ładna sumka. I Dylan to tylko skomentował, że nawet nie założył na jej palec pierścionka, a ta już chce go wyruchać na hajs. Zobaczymy, jak ten pozew się potoczy, będę was o wszystkim update'ował, więc subujcie kanał i bądźcie na czasie.
My gramy razem, Dominik?
Jeszcze na chwilę wrócimy do tematu
No.
Jak ja oponent też?
sharentingu w polskim internecie, czyli wrzucania, a czasami
Nie.
Nie?
spamowania do internetu zdjęciami i
Nie graliśmy razem.
To jest oponent, tak?
nagraniami swojego dziecka. I przedwczoraj wam mówiłem, jakie niebezpieczeństwa to ze sobą ciągnie, jak na przykład taka Lil Masti oparła na tym swój aktualny model biznesowy w internecie. I w zasadzie to pominąłem największą trendsetterkę tego kontentu w Polsce, czyli Andziaks, u której mieliśmy nawet kurwa dokładną
Aha, nie dostał. Sorry.
Ale to nie.
relację porodu i momenty parcia. Lil Masti też już poszła w jej ślady i podzieliła się swoim porodem. Nie jest jakiś tragiczny ten film, pewnie jakbym był kobietą, która ma rodzić, to sam bym takie coś obejrzał. Ale wracając do Andziaks. Ostatnio ktoś postanowił wykorzystać wizerunek jej oraz dziecka do skamerskiej reklamy z podłożonym głosem AI.
Natknęłam się na program do zarabiania, zarejestrowałam się i już pierwszego dnia zarobiłam 500 euro. To było niesamowite.
Już pomijając, że kto by się nabrał na taką gównianą reklamę skamu,
Tu u mnie jest.
Gratulacje, użytkowniku.
to nie wiem, czy te dzieci w przyszłości byłyby zadowolone, że jakiś oszust sobie wykorzystał materiał mamy, który udostępniła milionom widzów, do promocji oszustwa. To zjawisko jest dziwne, ale z drugiej strony może pomocne, dla trzeciej strony
Ja gram shotguna.
Ja też gram shotgunem.
opłacalne, dlatego raczej nie zmniejszy się ilość tego kontentu w internecie. Możecie tego nie wiedzieć, ale pierwsze materiały na tym kanale były z CS-owych stronek hazardowych.
Lakiesza. Lakiesza, PQ.
Dobra.
Cześć, jestem
Jestem dzisiaj znowu na stronie.
Teraz zrobię barierę.
Tragiczny miałem wtedy głos, okej, wiem. W każdym razie byłem w Zimbabwe i przegrałem wszystkie swoje skiny.
Uważaj, że w lewą stronę ja
Więc chociaż ty nie popełnij takiego
Mhm.
No ale tak to wygląda wszystko na
błędu i nie bądź tak głupi jak ja, spienięż swoje skiny na Drodly. Na Drodly przede wszystkim możecie kupować skiny i aktualnie jest ich tam ponad milion. Sam sobie zakupiłem kilka sztuk, bo z sentymentu czasami wracam do CS-a i miło jest sobie poświęcić jakiś skin.
Jak to może być?
Natomiast na Drodly możecie również je sprzedawać. Drodly posiada swoją skórkę do przeglądarki, która ułatwia, a jak zarejestrujecie się z mojego linku i użyjecie kodu, to dostaniecie bonus 2,5 dolara na
Nie wyszedł.
Idziemy do was.
podczas kupna. Sprawdzajcie link w opisie i obserwujcie Drodly na socialach, bo często pojawiają się u nich giveawaya.
Ujajaj.
Teraz pogadamy o upadku telewizji w Polsce, bo w internecie pojawiła się informacja, że ta pseudo-influencerka z milionami kupionych followersów, czyli Caroline, ma pojawić się w programie Wojewódzkiego.
No dawaj, dawaj, dawaj.
I wiecie, bycie w programie Wojewódzkiego to był taki wyznacznik prestiżu. W sensie jak serio osiągnęło się sukces czy coś znaczącego, to mogliście się tam pokazać. I naprawdę
Sorry.
Friza albo Daniela, a teraz wystarczy kupić followersów, lajki, artykuły na swój temat, rzucać fejkowe okładki magazynów, <laughs> kompletne głupoty w wywiadach i macie telewizję.
Tak, ja być tym miliarderem w związku. Nie, jeszcze muszę kryształki Swarovskiego dorobić na tą patelnię, żeby błyszczały z daleka.
Po ogłoszeniu jej występu Wojewódzkiemu promowanie fake influencerów. Panie Kubo, rozumiem, że oglądalność, rozumiem, że programu, rozumiem, że prawami, ale żałuję, że fraza don't make stupid people famous została już tylko nic nieznaczącym sloganem. Żeby wartość pojawiła.
Kierunek dziennikarstwa dzisiaj. Ten rodzaj tandety, której podobno oczekuje widz. Nie potrafię powiedzieć, kim jest tak naprawdę dziennikarz.
Myślę, że dla gości zapraszanych to kiedyś było wyróżnienie być u Wojewódzkiego na kanale. To pokazuje, w którą stronę poszły media. Ważne, że wskaźniki oglądalności się zgadzają. Mam głęboką nadzieję, że kiedyś media wrócą do pokazywania wartościowych programów, a nie fundować się być autorytetami. I zaproszenie tej Caroline nawet miałoby jakiś sens, gdyby chociaż Wojewódzki ją trochę konfrontował albo wyjaśniał wszystkie oszustwa pokroju nawet tych fejkowych sesji u Victoria's Secret, ale on rzucał jakiś temat, ona odpowiadała wymijająco.
Jeden idzie dołem. Jeden idzie dołem, będzie miał od lewej strony swojej
A ty naprawdę masz 60-letniego faceta? To nie
To się zdarzy, bo macie coś wspólnego, co nie?
Kurwa. Jeden piknął mi tam na tych boksach.
Gówno. <laughs> Nie wiem, o czym mówisz.
I kurtyna nie ma drążenia dalej i dał jej gigantyczną fejkowej persony. Caroline u Kuby Wojewódzkiego mówiła o wibratorach, o tym, że zna Donalda Trumpa i w ogóle to sama planuje być prezydentem, o narzeczonym sponsorze. Mówiła, jaka jest kosmicznie bogata, że próbuje się rozważać, to nie łyka. Refleksja. Słabe to strony. Dostała ogromną platformę do promocji swojej postaci, postaci utkanej z fejkowych historii. Ściemniać, wygadywać głupoty, bo tłum to kupi.
7, 70 minut.
Smutne i słabe ze strony Wojewódzkiego. Caroline wypowiedziała się również o Natalii Janoszek w kontekście fejkowych hinduskich followersów.
Kim są ci ludzie, którzy cię śledzą?
Wiesz co, na temat hinduskich followersów się nie wypowiem, bo od tego zaprosisz Natalię Janoszek.
Okej.
Więc ona jest ekspertem.
Ona bardziej tam Azja chyba, głębsza Azja.
W tej kwestii to one są akurat siebie warte, chociaż nawet Caroline ma więcej lajków niż ja na Pani Caroline jest to blisko 90%, a u Janoszek bliżej 80%, więc być bardziej fejkowo to dosyć spore osiągnięcie Caroline.
Jak? Co to robiło?
Chyba dlatego tego wszystkiego się dostała. Teraz przejdziemy do cotygodniowego segmentu shit newsów, czyli rozstania teorii dzieci z TikToka i inne gówno.
Halo, halo.
Pierwsze smutności to rozstanie Murcik z tym materem z Twoje 5 minut.
Sprawdzę się w tym momencie, halo.
Murcik najpierw dodała bardzo smutnego TikToka, gdzie leży ze smutną miną z podpisem My heart right now i w tle mogliśmy usłyszeć dźwięki tłuczącego się szkła.
Yo, słychać mnie?
Okazało się również, że para przestała się wzajemnie
Ej, on dostał, wiesz ile?
Wiem, 17.
obserwować na Instagramie. Bardzo dorosłe podejście do tematu.
Dostał 77.
Następnie mamy bardzo smutne rozstanie czajnikowe.
Mało.
Wrzucili na ten temat odcinek, który jest jednym z najbardziej niekomfortowych break-up video, które widziałem, bo poprzeplatany jest z płakaniem i
Pokazać ci coś?
No.
normalnym, chłodnym podejściem do sprawy. Z tego, co zrozumiałem, to część z płakaniem nagrywali tuż po rozstaniu.
Dobra, mamy jednego fraga. Bombek leci. My friend.
Pamiętajcie, top 1 rzecz, którą robicie po rozstaniu, odpalacie kamerę i nagrywacie 8-minutowy odcinek z dodatkowymi reklamami, a po opisie sprawdź mój Instagram i TikTok.
Ma dostał śmieć.
A jeszcze o poście rozstaniowym nie można zapomnieć. Jest to ciężkie, na pewno długo byli razem, ale sposób dostawy tej informacji jest według mnie trochę żenujący.
Dostał 36!
Nie wiem, jak według was. Na koniec pogadamy o Lexi, która na dobre tory. Jak kojarzycie, od dłuższego czasu Fagata i Lexi przyjaźniły się, jeździły wspólnie na wakacje, czy
Minus 90.
Przepraszam, jestem śmieciem.
nagrywały filmy. A w dzień ogłoszenia karty gali Fame Friday Arena, na
Co?
Przepraszam, jestem śmieciem.
której walczy Fagata, Lexi została zapytana na swoim Instagramie, czy
Wiem, ale nice try.
Wiem!
wybiera się na następny Fame.
Nie.
Ludzie zaczęli spekulować w komentarzach, dlaczego ta ogromna przyjaźń mogła się zakończyć. Jedną z teorii jest to, że Lexi obraziła się na Fagatę, że
Pokazać ci magię.
No.
została zakontraktowana przez Fame. Sama Lexi w wywiadach wspominała, że chciałaby zobaczyć Mrs. Honey, która jest zakontraktowana w Clout, z Fagatą.
Lexi wspominała, że Fagata chciałaby walkę. Wydaje mi się, że też to byłaby ciekawa walka.
Kolejne bardzo smutne rozstanie ze strony Lexi na wpadł unfollow i myślę, że wyjdzie jej to na dobre w długoterminowym czasie.
Ja już mam cela. U mnie.
Zobaczymy.
24.
Ja przejdę do większą aferę ze świata fitness i szczerze, jest to dla mnie trochę niezręczny temat, bo od kilku dni partnerem mojego kanału jest
Ale masz fajny celownik.
Ups.
inna marka suplementacyjna, natomiast dostałem na ten temat
47.
Przypadkowo zrobiłem klipa i przypadkowo przy okazji nawet to jest na live na YouTubie.
masę zgłoszeń od was na DM-ach i nie mogę tego tematu przemilczeć, bo sprawa jest całkiem poważna. SFD wpadła właśnie w sporą aferę rtęciową. SFD to na przykład sponsorzy Fame'u, mają też wielu znanych ambasadorów i jest to ogromna marka suplementów w Polsce.
Jest przypadkowo 22:02. No, jest piątek.
Afera została nagłośniona przez profil Fit Recenzje, który przeprowadził badania kreatyny od SFD, a następnie sam Sanepid sprawdził temat i okazało się, że w
Słucham?
Ja mam flesza, znaczy tego smoka.
niektórych próbkach SFD przekroczyło dozwoloną ilość rtęci o ponad 1000%.
Pojechałem do Auchan Piaseczno w poszukiwaniu kreatyny do badań. Aby badanie było rzetelne, nagrałem proces pobrania i nadania produktu do laboratorium. Próbki kreatyny zostały zebrane również w innych miastach. Po kilku dniach zaczęły pierwsze wyniki. Większość wskazywała na przekroczenia. Wystarczało niemal 1300% przekroczenia dopuszczalnego poziomu rtęci.
Jest tam, jest.
Ciekawe, to nie pierwsza taka afera z SFD, bo już około czwarty raz coś jest nie tak z ich suplementami.
Dostał 40 minut.
Mieliśmy na przykład aferę cukrową, afera z soją, afera z tlenkiem etylenu.
Jeden.
Tłumaczyli się przez jednego z ambasadorów wszystkich kontrowersji.
O! O! Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę.
Czas wyjaśnić to raz na zawsze.
Przemek, ty koksie.
12 lat temu, kiedy firma SFD stawiała swoje pierwsze kroki, ślepo zaufała dostawcy i nie skontrolowała jednej partii nowej dostawy białka, gdzie stwierdzono soję.
Jezus Maria, ale klip. A oprócz klipa to chłopie na live na YouTubie, o.
O.
W tym samym roku, gdy Unia Europejska zdelegalizowała tlenek etylenu,
Ludzie, piszcie Przemek się pyta, Przemek się pyta.
Ludzie, wysyłajcie donate, bo jestem biedny.
SFD wycofało wszystkie produkty z tym składnikiem. Nie wierzcie we wszystko, co pisze w internecie.
Za takie fragi proszę donate. O fuck, o fuck.
Którzy mają do czynienia z tym
Pomagam od tyłu.
Napierdolę, no nie wytrzymam!
skontaktowani
We własnej osobie, czyli ten, co złapał hejtera, którego obraził
Jeszcze jedną karę, czyli pracę w warsztacie.
i ziomek od mema.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Po tych pierwszych kilku incydentach ręczył za nich z ręką na sercu, że wszystko jest już w porządku.
Mogę wam przysiąc z ręką na sercu, że naprawdę jest wszystko na jak najwyższym poziomie.
A daj mi tę pałę.
Co ciekawe, to SFD wycofało te kreatyny ze sprzedaży 4 września, więc już wtedy byli świadomi, że coś jest nie tak, ale nie wrzucali żadnego oświadczenia dlaczego, jakiegoś ostrzeżenia, że klienci jednak nie jedli tej partii kreatyny. SFD napisał tak pod materiałem pod Fit Recenzji. W ostatnich dniach otrzymaliśmy sygnał o możliwym wystąpieniu wady jakościowej w jednej z partii produkowanych na nasze zlecenie przez jednego z zewnętrznych dostawców.
No, danke schön, my friend. Daj mi kosę w żebra i
Podjęliśmy natychmiastowe działania wyjaśniające.
Dobra.
Sprawdzeniu podlegały m.in.
Tak, na poprzedniej połowie.
certyfikaty jakości przedstawione przez dostawcę kreatyny, poświadczające, że surowiec został przebadany i jest wolny od jakichkolwiek wad.
A możemy zagrać potem na jakimś niku?
Przeprowadzone przez Sanepid badania laboratoryjne potwierdziły jednak, że w kilku
No.
Tak, to średnio mi tu idzie.
partiach naszych kreatyn przekroczone zostały normy.
Nie tylko.
Surowiec okazał się wadliwy, pomimo że posiadał certyfikat poświadczający, że substancja jest pełnowartościowa. Partie produktów wskazane przez Sanepid natychmiast wycofaliśmy ze sprzedaży. Kwas, no bo jakiś zewnętrzny dostawca zapełnił certyfikatem, że chłopaki dobrze robią i wszystko jest git z tymi produktami.
Nie ma głowy, minus 3-3, na daleko. Long. No, no, no.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, dobrze.
To raczej powinni na własną rękę przeprowadzać dodatkowe badania swoich suplementów.
No i
Dosyć logiczne się to wydaje. Też na moment, jak to nagrywam, to SFD nie wypuściło żadnego oficjalnego oświadczenia na swoje media. Jedyne co, to jak zeskrolujemy ich stronę na sam dół do aktualności, to dopiero mamy tam tą samą formułkę, którą właściciel SFD wkleił w komentarzu.
What Maciek już skończył mieć przegłos w mikrofonie i nie słuchają dalej.
Teraz przegadamy skandal wokół internetowego challenge'u, który po kilkunastu latach istnienia
Nie, oglądam, ja słucham.
No, to ja go zostawiam puszczonego.
zebrał swoje plony w postaci martwego 14-latka. I mowa o One Chip Challenge, w którym w internecie przewija się już od lat.
Jeszcze 2 minuty.
Blowek na przykład robił o tym odcinek 6 lat temu. Wiele filmów zostało wiralem po tym challenge'u i jedna osoba, która czuła, że umiera, chyba, że prawie byłaś pierwsza.
No daj mi jeszcze jedną głowę, no. GS, motherfucker.
I nawet Speed ostatnio zrobił ten challenge.
No i zajebiście.
Co się stało?
Report za griefing ban 12 dni.
Kto ci dał reporta?
Nie mam pojęcia.
Ja ci nie dałem.
Jak się pewnie domyślacie, jest to urewsko ostry chips, który ma
Przemek.
Dobra, okej.
ponad 1,7 miliona w skali Scoville'a i firma,
Ja ci... Przysięgam ci, że ci nie dałem.
Dobra, wierzę ci.
która za niego odpowiada, nazywa się No i cały marketing wokół tego produktu oparli na tym
Paki.
No kur...
challenge'u. Nawet udostępniali taką tabelkę z rangami, które możecie sobie przyznać w zależności jak długo wytrzymacie po zjedzeniu tego chipsa bez żadnego popijania.
Nawet w CS-a 2 to nie zagram.